Hejcie kochani, z strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy reagowali na moje stare wideo, w którym się poznałam z Abim. Tak widzowie, w nim się poznałam z Abim i zobaczycie za moment, jak się poznałam, co doszło do tego, że się z nim poznałam i od jakiego filmu się zaczęło, widzowie, że zaczęłam z nim nagrywać. Zostawcie łapkę w górę z dzwoneczkiem, no i zapraszam do oglądania. Dobra, widzowie, tutaj jest bez y, tego, że mogłam z nim rozmawiać, tylko po prostu taki film. Wiecie, muszę to zostawić.
Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy grać w YouTuber Tycoon, czyli słuchajcie,
Dobra, widzowie, to już mam takie wprowadzenie, jakbym była rzeczywiście jakąś mega youtuberką, w sensie.
będziemy najprawdopodobniej budować bazę, yy, bazę youtubera
Nie wiedziałam, widzowie, co ja mam powiedzieć, bo widzowie ciągle, no, ciągle nam coś
jakiegoś. Dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem, szkoda, że tu mnie nie ma na przykład. Ja bym chciała mocno tą dziewczynę, bo nie wiem, co to jest za dziewczyna, ale tego
To była po prostu taka zwykła osoba, która nagrywa na YouTube. Taka jak na przykład ja. No, na przykład ja, bo ja nie jestem taka mocno sławna, ale jestem sławna i sobie ogólnie no, no sławna.
chyba ziomka znam. Kurde, ktoś mi go zajął. Dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem.
No widzowie są ci założyciele Robloxa. Chyba.
Mm, a to co to jest kogo? Czyja baza? Potentat? Co?
Tu widzowie mam do wyboru. Ja wzięłam to. I wam mówię. Kojarzę wszystkich. Wszystkich. Teraz już kojarzę wszystkich. To ciastko to takie... Nie wiem. Okej, widzowie, więc tak.
O, mogę to pożyczyć? Ciasteczka!
Nie widzowie, nie wypożyczyć, tylko po prostu, no, mieć tą bazę.
Jestem! Jednak jestem! Dobra. Jestem, słuchajcie! Jupi! Ciasteczka ciasteczkowa!
Nawet nie wiedziałam, co to jest za youtuberka.
Jezu, słuchajcie, w grze! Mega! Może i to nie mój posąg, ale słuchajcie, no ciasteczka! Ciasteczka się liczą. Dobra.
Tak, to prawda, tylko ciasteczka się liczą.
Pięknie. Mega cute.
Okej, piętnaście. To słuchajcie, jest taki tykon youtuberski, taki fajny dosyć. Ej, ej, to jest mój tykon. Moja baza. Oj, zobaczcie, te płytki są w kształcie
W sensie ludzie mi tu pisali coś po rosyjsku, ja po prostu mówiłam, a to po arabsku, a tak naprawdę to jest po rosyjsku.
YouTube'a, ale mega. Co napisał? Coś po rosyjsku.
W sensie no, myślałam, że to po rosyjsku, ale nie wiem po jakiemu to. To nie wygląda jak rosyjskie.
I'm not Russian. Not.
Nie, po co ja piszę w ogóle do niego, że I'm not Russian?
Mamy pierwsze stanowisko. Subskrypcja, wow.
Wow. Ej, w ogóle zobaczcie, że tutaj no
Słuchajcie, no mega. Subskrypcja, edycja jakaś. Wycinanie, wycinanie, słuchajcie klipów. Tak właśnie pracujemy dla was.
e, wtedy mniej raczej robiłam. Jest może komentarz Abiego?
Dzień dobry, proszę pana.
Nie ma.
A co, co pan robi?
Dobra.
O, słuchajcie, tu są jeszcze obok też widzowie, którzy napływają. Ale mega sztos. Zobaczcie, tu nawet jest takie podwójne.
Wtedy chyba byłam taka mniej sławna,
Chyba każdy youtuber powinien to nagrać, moim zdaniem.
bo miałam tylko pięć lajków.
Przenośnik jakiś. Mega sztos. Not Russian. Mam nadzieję, że rozumie.
Na pewno nie zrozumiał.
dwieście pięćdziesiąt subskrypcji?
Powiedziałam nie Rosja.
No nieźle, za dwieście pięćdziesiąt subskrypcji co mamy? Odblokuj biblioteczkę. Okej, już prawie. To teraz są za subskrypcje
Czy ja powiedziałam dwieście pięćdziesiąt tysięcy? Nie, chyba dwieście pięćdziesiąt.
rzeczy. No dobra, fajnie.
Kuki Nadia. A ja pamiętam tą fankę. Dobrze pamiętam Nadię.
Okej, już prawie, słuchajcie, napływamy subskrypcje, napływają mi subskrypcje, ale mega.
Abi. Abi. O moim Boże.
Dobra, a tu mamy coś z Robuxy znowu.
I to było krótkie.
Kurde. A to też jest z Robuxy coś.
Dobra.
Kurde. Mamy dwieście pięćdziesiąt, super biblioteczka, nie wiem po co. Dobra. Kolejne coś mamy za czterdzieści pięć.
Dobra, widzowie. Jak widzicie, tak właśnie poznam się z Abi.
Jakieś łóżko. Super.
Po co mi łóżko?
Kupiliśmy teraz ściany, słuchajcie,
Ej, po co mi łóżko, skoro youtuberzy nie śpią tutaj w tej bazie? Śpią raczej w zaawansowanych
mega sztosikowe.
domach.
Ale po co mi te łóżko? Co ja będę tu spała? No,
Właśnie też się dziwiłam, widzowie, po co mi to łóżko, skoro widzowie łóżko nic nie da do tej bazy.
chyba nie. Dzień
O, Nadia, widzowie!
dobry, dzień dobry. Co pani chce? Mhm. Hejcia.
Chciałaś się tylko przywitać, kochana.
Dobra, słuchajcie, montujemy, montujemy. Cały czas montujemy. Oczywiście dla was nowe filmy, bo muszą powstać.
No.
Okej.
To prawda.
Mhm. Jestem tu jedyna? Tak. Tak.
Czemu ja upadłam? Gdzie to był Abi?
A już nie. A już nie. <laughs> Hejo. O, ale fajna minka.
Mm. Mm, rzeczywiście była taka słodka. Ej, ona słodka. Nie.
W sensie ta minka mi się bardzo podoba. Dobra. Okej. Odblokowaliśmy jakieś takie wisząca
Ale brzydka, widzowie, ta pufa.
taka półka.
Hej.
Nagrywasz? Tak. Tak, oczywiście nagrywam. A wy jesteście widzkami.
Widzami.
Mega. Dobra, a czy coś jest jeszcze za pieniążki? Jest tu dużo rzeczy za pieniążki.
Jeszcze, widzowie, mogę wam zdradzić taki sekret, bo ja myślałam, że Abby to jest kobieta. <laughs> Nie wiem czemu, po prostu to jest skin, może mnie zmylił, może coś. I była drama z misią na cały internet. I wy o tym wiecie, że była ta drama. Ale to tylko przez to, że mi się też myślała, że to dziewczyna, to okazało się, że chłop i po prostu może ona pomyślała, że źle się dogadamy. Nie wiem. Widzowie.
Ja nie mam. O matko, dwa i pół tysiąca. Ja za tyle to już dawno kupię. To co chcę. Od ilu minut? Od pięciu. Od pięciu. Okej.
Mega fajne dekoracje. Zobaczcie, co nam się tu robi. Robi, robi. Robią nam się tu filmy. Mega
Ej, tak szczerze mi się chciało wrócić do tamtych czasów, kiedy ja nagrywałam z Abby.
cute.
Tak wiecie, tak o.
Okej, a tu mamy coś za dwa i pół. To też może być ciekawe. To znaczy dwa siedemset. Dobra. Mhm.
Cookie Julix. Ej, też pamiętam tego Cookie Julix. Ja wszystkich pamiętam.
Mm. Hejcia.
Tylko bardziej Nadię.
On way who may. Nie sądziłam, że ktoś taki youtuberski tykonik zrobi. Już jestem. Oki. Dobra, dwa i pół koła. Ile tu dostaliśmy, bo możemy... Matko jedyna, jak dużo. Dobra, dwa i pół koła, jakieś Windowsy. Tu mamy takie coś. O!
Dużo ludzi tu jest z Rosji w ogóle.
YouTuberski młot, zobaczcie, taki youtuberski. No dobra, fajnie, bo fajnie, ale... Zobaczcie, tu mi się
Piszcie w komentarzu, czy wy chcecie, e, abym, no, abym zagrała w tą grę na odcinku.
nowe płytki pojawiają. A subskrypcje rosną i rosną i rosną. Dobra. YouTuberski młot. Ale tylko mi tu nie wal nikogo. <laughs> Okej. Eee, tu walki nie ma. Mm, dobra. Tu walek nie ma w tej bazie. Analizuj komputer, co, co to jest? No dobra, jeju, no to kupię. Odblokuj szuflady. Jakie szuflady? I po co w ogóle te rzeczy?
Dobra, widzowie.
O matko.
Mini.
sześć, dwieście. A my mamy na razie
Tutaj coś Abi będzie tu robił. Ej, właściwie Abi tylko tak przez pół odcinka to on tylko tak stał z tą minką.
siedemset. Jakieś takie kupiliśmy, słuchajcie, takie oświetlane coś.
Takie gówno.
No. No, też jestem
O, dobra, widzę, poruszy się.
bardzo ciekawa. Nie wiedziałam w sensie, co nagrać, słuchajcie, co by was interesowało. No i tutaj taka
To prawda, widzę, nie wiedziałam kompletnie nic, co was interesuje, bo ja nie wiedziałam, co wy lubicie grać.
Fajna gra, przeglądam sobie wszystkie gry, wiecie.
No, teraz już wiem.
I tutaj fajna gra. Zobaczcie, widzowie, tu mamy jeszcze takie, to powinno być bliżej tej
Konrad ze mną.
ściany, a nie. Dobra, kup rośliny, jakieś rośliny będziemy musieli kupić. Jestem bardzo ciekawa, co to są za rośliny. Kurde. dziesięć tysięcy mamy ludzi. Mamy ludzi, słuchajcie. Mamy fanów dziesięć tysięcy, wow. Mega ładne ona ma warkocz.
Wszystkiego najlepsze.
Prześliczne.
Które miałam a, imieniny miała Nadia. A.
Wiem, mówię to drugi raz, ale mega. Mi się podoba tutaj warkocz. Okej, trzy tysiące. No i potrzebujemy teraz trzech tysięcy. Trzy tysiące, trzy tysiące, gdzie tu będą tak? Tu mamy trzynaście. Jakieś
Właściwie żeby przez cały odcinek mnie dziwiło, dlaczego Abby się nie rusza, ale jakby ja już tego nie mówiłam nawet, bo po co, bo jakby wtedy to widzowie myślałam, a dobra, Boże, za ważne rzeczy, coś tam sobie załatwić, czy coś i no.
półeczki. Em, dobra.
Nie wiedziałam nawet, co powiedzieć w tym momencie.
<clears throat> Mhm, za dziewiętnaście tysięcy
Miałam już chrypkę.
też coś jest. Co? Ale co? Zaktualizuj sofa. Dobra, bardzo mnie ciekawi, jak będzie zaktualizowana sofa, ale czemu nie...
Żeby... Rusza się, rusza się.
Dobra. Yy, sześćset... Czemu akurat fioletowa to ma być? Baza nie
Wydaje mi się, że widzowie właśnie... No... Nie wiem, co mi się...
różowa albo niebieska. Moje dwa ulubione kolory. I czerwone, i czarne.
Wydaje mi się, że wtedy Abby to też nie lubił tykonów, bo wiem, że on nienawidzi tykonów, no.
Dobra. Mamy kolejnego dropersa, żeby po prostu to szybciej szło nam. Jak spotki. Lepiej... Yy, te subskrypcje lepiej... No. Yy, szybciej są niż tamte, no. Dobra. Dobra, tutaj jest za dwadzieścia sześć
Możecie od razu policzyć słowa, które powiedziałam, że dobra.
tysięcy. Odblokuj telewizor. To co, widzowie, robimy ten telewizor. Musimy.
Bardzo drogi tykon był.
Ciasteczkową. Co? Dobra, no wzięłam, bo wzięłam. Ciasteczkową. No, no dziwnie to zabrzmiało nawet.
Abi tam spała, widzowie.
Tykony na pewno grałam z youtuberskimi, ale no ten nigdy.
Dobra.
Jeju, powiedzcie, że tu jest jeszcze jakiś aktualizowany telewizor. No jest PlayStation niby, ale no wiecie.
To jest bardzo fajny odcinek ogólnie. Moja ocena tego odcinka jest dziesięć na dziesięć. Bardzo fajny odcinek i bardzo fajnie się go w ogóle ogląda. No dobra.
dwadzieścia pięć tysięcy, zobaczmy. Okej. Um, droppers.
Więc się dziwię, czemu w ogóle miałam tak mało lajków, w sensie no okej, wszystko okej, zrozumiałe, ale to było nawet ciekawy tykon.
Mamy kolejnego. Kup roślinę. Po co mamy kupić rośliny?
Żeby był ładny.
Taki bardzo stary telewizor.
Ej, czemu w ogóle ja w ogóle olałam jego?
Mm, tu też coś innego.
Ej, to było wredne.
V I P jest za sto robuxów. To jest dużo, czy nie? Jak dla
sto robuxów to jest mało.
mnie to jest dosyć dużo. Ale fajny ten dywan, zobaczcie, teraz jest lepszy dywan.
W sensie w tych czasach to mało.
I ładniejszy nawet. W ogóle i za mało kasy. No litości. No. Mhm. Okej.
Ale ja w ogóle uroczy miałam głos, też chcę na to zwrócić uwagę, że mega uroczy miałam głosik.
Dobra. Okej, a czy tu mamy za... Chyba. Nie wiem, nie znam.
Abi w ogóle nic nie pisał nawet.
Sami Rosjanie. Kurde, już prawie. Y, trochę się zdenerwował na pewno na to, że ja napisałam mu, że no, Rosja, on pochodzi z Rosji.
O, dobra. On napisał, co robimy.
Rosji. E, co robimy? Nie wiem. No to jest Tykon. Więc na pewno gramy Tykon. Ale no. Mm,
Ja myślałam w ogóle, że jak odpowiem na odcinku, to to będzie zrozumiałe, <laughs> ale jednak powinnam napisać.
mm, Kurde, już prawie. Zaktualizuj komputer? Komputer możemy zaktualizować. O ty kurde, takiego... Mm,
W tych czasach bym odpowiedziała na pewno na czacie jeszcze. Ale w tamtych czasach to myślałam, że odpowiedzenie komuś na filmie będzie rozwiązaniem.
no. Dobra, dwadzieścia pięć, a tu mamy za pięć tysięcy ścian. Tu mamy drzwi. Tu mamy... To jest... To to kupi, to jest Sigmą. Co? Jestem Sigmą. Fajnie.
Ha, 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 ale śmieszne.
Takie coś. Dobra, widzę.
Cały film można obejrzeć u mnie na kanale Cookie Julia, ale na tym starym kanale. Na tym z takim, z takim... Jest to stary kanał, który nie mogę odzyskać.
Te se wyszły. Okej. Mamy osób tutaj.
Dobra, widzowie. Ja sobie tutaj nie, bo tutaj będziesz, ja nagrywam. Dobra, jak coś to piszcie.
Za sto tysięcy odblokuj srebrny przycisk? Ja chcę taki.
Dobra, czekajcie. Idź od niej. Idź, idź. Dobra, widzowie. Jestem.
To jest akurat easy. Easy.
Czy on wyszedł? A nie, widzowie.
Patrzcie, ile tu płytek w ogóle jest.
Tutaj
To mega. Mamy taki jakby no. Um, zapomnę, zobaczcie, takie działa, ale no. Dzięki czemu monitor działa i to się naciska. Subskrypcje, jesteście bardzo wielcy. Dziękuję. Nie naszykowałam się na to, bo raczej nie zdobędę sto tysięcy w ciągu roku.
jest. Gdybym widzowie odzyskała ten kanał, to może bym widzowie miała tyle.
Nie wiem, czy jest taka opcja? Chyba nie. Muszę
Jest taka opcja, gdybym prowadziła znowu ten kanał stary.
dużo lat poświęcić na nagrywanie, żeby słuchajcie w ogóle.
Działa. Igor nie, nic nie chce.
Dobra, dziwa.
Będzie to mega, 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 mega. Słuchajcie, czaję się na ten przycisk już.
Dobra.
Co to jest? Jesteś...
A tu jest misia na serwie. Misia zabija brach. Ej, misia tu jest na serwie, widzę, co jest? Ej, na tym filmie jest misia.
Ona jest szalona. Jesteś szalona, misia.
Jesteś szalona, mówię ci. Dobra, widzę.
Mówiłem ci. A pozdrowisz Nadię.
Pozdro.
Pozdrawiam Nadię. Pozdrawiam
Pozdrawiam wszystkie Nadie, które to oglądają.
Nadię. Dobra. Serdecznie pozdrawiam Nadię. W ogóle mną. Okej.
Ej, ze mną w ogóle były mega fajne, no fajne wspomnienia związane z tą grą.
Okay. Ej, tu ładnie wygląda nawet. Pozdrawiam serdecznie
A Martyna! Misia miała na imię Martyna. Jeju, widzowie, ja myślałam, że Misia to jest Michalina. No bo to jest skrót od Michalina. Tylko czemu Martyna? Ej, może to jej jakiś przydomek, że dla ciebie Misia. Zawsze jej daję w lewo, a nie tutaj źle. Oni są jak w lewo.
Martynę. Pozdrawiam Martynę.
Dobra, te pozdrowienia. E, Abi nie wiedział, co zrobić i napisał mi. Dobra, czekajcie. Już pampersa to wejdziesz tutaj. Ubierz tylko pampersa, przejdziesz. Dobra, dobra. Czy coś jeszcze się pojawiło? Nie wiem, jakiś fajny... Nie bić się, kurde. Tu dużo osób biło jak w Tykonach. Bo wiecie, wiecie, w Tykonach dużo osób bije. Zarazem ten film jest kozacki i tak właśnie poznałam dzięki temu filmowi Abiego. To już by było tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że was nie znudziłam na śmierć. A ten film był dziwny. No ale tak poznałam Abiego. W tym filmie był moim fanem, później stał się moim przyjacielem w innych filmach.
W końcu na tym kanale to chłopakiem. No i bye, bye. Zapraszam na mój stary kanał też, chociaż tam nic nie nagram, więc... Bo go straciłam. Dlatego nagrywam na tym. Ten jest lepszy. No i S. Wiecie? No i bye, pa!